Witajcie motoświruski w kolejnym odcinku Samochodowej Kosmetyczki. A w tym odcinku jak odrestaurować kołpaki. Ktoś by powiedział, po co malować kołpaki, skoro nowe, oryginalne mogą kosztować tam stówkę, dwie stówki. Można ukraść gdzieś spod bloku czy coś. No ale jeżeli ktoś chce, potrafi, nie wiem, chce się wykazać, chce być indywidualistą, po prostu chce mieć fajne kołpaki, to dlaczego nie? Może wydać na lakiery i nawet i 200 zł, ale jeżeli będzie chciał mieć ładne kołpaki, to je będzie miał i koniec. Dlatego ja tutaj nie będę dyskutował, czy to się opłaca, czy nie, ale pokażę Wam, jak je ładnie odrestaurować. A że właściciel chciał, żebym to zrobił ładnie, więc będzie ładnie. Kupił wszystkie niezbędne sprzęty. Jak widzicie, te już były lakierowane, gdzieś tam farba odpada. No, gdzieś już było kilkukrotnie warstwy, tu chyba są 4 nawet, więc trzeba będzie się też tego pozbyć. Pokażę Wam krok po kroku, jak to zrobić. A może ktoś się też zastanawia nad odświeżeniem swoich kołpaków, bo nie wiem, gdzieś ma jakiegoś zadziorka, coś gdzieś nie widać, albo żeby nie było widać. A że są oryginalne, to niektórym szkoda wyrzucać i kupować jakieś badziewka nieoryginalne, tam nie wiem, ze sklepu czy coś, z Tesco, z Carrefoura, nie wiem, gdziekolwiek, z jakiejś hurtowni. Ładne kołpaki, będą naprawdę ładne. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się będzie podobał. Pamiętajcie o subskrypcji, jeżeli Wam się podoba. Łapeczka w górę, komentarzyk i Instagram. Tam też coś nie coś wrzucam. A że ten odcinek będę nagrywał bardzo, bardzo, bardzo długo, a Wam go oczywiście przekażę w bardzo krótkiej formie, więc już teraz zapraszam Was do oglądania. Zacznijmy oczywiście od tego, aby pozbyć się tej warstwy lakieru, która tutaj jest. Jak widzicie, gdzieniegdzieś już popękało, tak jak Wam mówiłem. Są tutaj nierówności, jak się przyjrzycie, to no po prostu kilkukrotnie już te kołpaki były malowane. Jeszcze gdzieniegdzieś miały chyba nawet czerwony kolor. Więc zaczniemy od usunięcia. Ja otrzymałem tutaj spray. Nie wiem, czy to jest marka, ale chyba tak, Troton. Remover, czyli preparat niby do mycia, ale usuwa lakier. Trzeba to dobrze wstrząsnąć. Pamiętajcie, aby posługiwać się zgodnie z instrukcją, czyli 3-4 minuty trzeba potrząsać, potem odczekać.
5 do 15 minut, zanim ten środek po prostu zacznie działać. Jeżeli robicie to w pomieszczeniach, które nie są dobrze wentylowane, to polecam zaopatrzyć się w maskę, bo środek jest naprawdę żrący. Ja na szczęście mam tutaj przewiew, otworzyłem sobie bramę od garażu, więc mogę to robić bez maseczki, abyście mnie lepiej słyszeli. Więc troszeczkę sobie wstrząśniemy i zaraz przechodzimy do nakładania preparatu. Dobrze, ja już sobie troszeczkę postrząsałem wcześniej, więc teraz po prostu nakładacie. Uważajcie, żebyście sobie nie popsikali gdzieś na skórę czy coś, bo środek jest naprawdę bardzo, bardzo żrący. Po nałożeniu czekacie oczywiście od 5 do 15 minut, tak jak jest tutaj wskazane. O, tak jak jest tutaj wskazane, od 5 do 15 minut, więc zostawiam i zaraz przejdziemy do zdrapywania. No dobrze, odczekałem jakieś 12 minut. Jak widzicie, zobaczcie, jakie parchy się porobiły na całym kołpaku. To znaczy, że środek sobie tam żre, działa. I teraz po prostu ja na przykład mam nożyk, ale możecie mieć szpachelkę. Ja niestety nie zabrałem szpachelki z domu. I możecie po prostu zdrapywać płatami całą farbę. Tak jak Wam się podoba. Starajcie się to robić w miarę dokładnie i nie przeciągajcie za długo tej farby, bo jeżeli na farby, tego środka nie przeciągajcie za długo, bo jeżeli go przeciągniecie, to potem będziecie mieli problem z tym, żeby go zedrzeć, bo on zacznie wysychać i po prostu zostaną Wam takie parchy. Więc starajcie się jak najbardziej dokładnie, nie przekraczajcie tego czasu, który jest tam zalecany, te 10-15 minut, tam 5-15 minut i po prostu zabieramy się do pracy. Jeżeli kołpak macie już przeszlifowany, to teraz czas przejść do odtłuszczania za pomocą najprostszego rozpuszczalnika, czy tam benzyny ekstrakcyjnej, zwał jak zwał. Nakładacie na ręcznik papierowy i delikatnie po prostu przejeżdżacie miejsce przy miejscu, tak żeby jak najbardziej odtłuścić tą powierzchnię, aby ta farba podkładowa jeszcze lepiej się po prostu przyczepiła do tego kołpaka i żeby właśnie nie odpadało później, żeby tworzyło nam to jedną wielką, zgraną całość i żebyście cieszyli się wyglądem swoich kołpaków. Więc tak sobie właśnie przecieracie. O, widzicie troszkę tej farby, czy tam tego, nie wiem, brudu po szlifowaniu, który został.
Zbieram, więc jeżeli macie już tak właśnie przeczyszczony, on będzie wtedy Wam doschnie. Niech ten właśnie rozpuszczalnik trochę odparuje. I zaraz przechodzimy właśnie do malowania. Jeżeli swoje kołpaki macie już odtłuszczone za pomocą różnego rodzaju rozpuszczalników, benzyn ekstrakcyjnych, czegokolwiek, no to przystępujecie do nakładania podkładu. Ja tu mam podkład do tworzyw sztucznych. Oczywiście napisane jest shake well before use, więc musimy ładnie wstrząsnąć, tak jak tygryski lubią najbardziej. Tutaj jest napisane, że 2 minuty. Przecież tyle to nigdy nie trwa, więc 2 minutki tak sobie powstrząsamy. No dobrze, ja już Wam troszeczkę przyspieszyłem, żebyście nie czekali tutaj ze mną 2 minut, a tutaj będę szejkował i szejkował tym podkładem. Mam tutaj swój kołpak i zanim przystąpicie oczywiście do nakładania, w powietrze sobie po prostu psiknijcie, żebyście zobaczyli, jak ten podkład po prostu Wam rozpyla. Żebyście też nagle się nie okazało, że strzelacie bezpośrednio strumieniem tutaj na kołpak i tu Wam powstanie zaciek. Ale też Wam zaraz pokażę metodę, której nauczył mnie mój tata, jak kiedyś z nim malowałem kołpaki od mojego pierwszego samochodu. I powiem Wam, że ta metoda się sprawdza, więc ja nie będę jej autorem. Więc jak już sobie przetestowaliście i wiecie, jakim poziomem psika Wasz podkład, ten akurat jest bezbarwny, więc różnicy po prostu nie zobaczycie na kołpaku, ale są też takie podkłady, które są po prostu czysto szare, albo tam czysto białe, no zależy gdzie znajdziecie. No to bierzecie i cieniutkimi warstwami, też nie naciskajcie mocno. Pamiętajcie też, żeby palec Wam nie wystawał tutaj za dyszę, bo jeżeli będzie Wam wystawał za dyszę, to cały nagar, też spray po prostu będzie Wam tutaj zostawał na palcu. Musicie po prostu zrobić to tak, żeby opuszek Wam po prostu nie wystawał tutaj za główkę. Ja Wam postaram się to przybliżyć na kamerze, bo wiem, że jestem troszeczkę daleko. Więc delikatnie z tyłu, jednym paluszkiem trzymacie dobrze puszeczkę i delikatnie po prostu naciskacie i robicie takie oto delikatne ruchy. Nie musicie tego nakładać tak miejscowo. Naprawdę takie delikatne ruchy wystarczą. Góra, dół, czy tam prawo, lewo, jak tam wolicie. Uważajcie też, żeby sobie nie popsikać na rękę. Pamiętajcie, że jeżeli też nie robicie tego tak na świeżym powietrzu albo w dobrze wentylowanych pomieszczeniach, no to używajcie maseczki. Jak widzicie, ja nakładam tą warstwę tak cieniutko, tak nawet powiedziałbym, że bardziej niestarannie, tak żeby ona tylko się pokryła. I teraz uwaga, metoda mojego taty, czyli robicie takie oto ruchy, nie wiem, oscylacyjne, czy też w kształcie takiej ósemki, czy nieskończoności i sobie po prostu tak machacie, nie wiem, z 10-15 razy.
A ta metoda pozwala Wam na to, że jeżeli nawet napsikacie sobie za dużo tego środka, nie mówię, że tam bardzo dużo, o widzicie, mi wyskoczył. Nie mówię, że tam bardzo dużo, ale jeżeli nałożycie sobie dużo środka, to wtedy jesteście w stanie w ten sposób uniknąć jakichkolwiek zacieków. Nic tutaj się na szczęście nie stało, złapałem kołpak w locie. Jestem pod wielkim wrażeniem samego siebie. Tutaj jest napisane, że musimy poczekać około 15 minut, żeby nałożyć drugą warstwę, no bo producent zaleca, żeby właśnie położyć dwie warstwy. No i dwie takie cieniutkie warstwy po prostu wylądują na kołpak, aby jeszcze bardziej zwiększyć przyczepność farby, jaką będę tutaj nakładał. A więc dwie warstwy podkładu mamy już nałożone na nasze kołpaki. Podkład już odczekał swoje, wygrzał się tam na słoneczku. Teraz przechodzimy do malowania. Mogę Wam już na tym etapie zdradzić, że te kołpaki będą dwukolorowe. Więc najpierw podkładam jeden kolor, potem będzie drugi. W międzyczasie możecie sobie obstawiać, jak one będą wyglądały na samym końcu. A ci, co pewnie śledzą mój Instagram, to już znają odpowiedź, bo tam troszeczkę wcześniej zamieszczam to, co tutaj robię. A więc to samo, co przy tamtym, czyli sobie sprawdzacie, jak Wam ta dysza spryskuje. Pamiętajcie o tym, żeby palec był lekko cofnięty, żebyście tutaj nie zagarniali paluszkiem, tak jak Wam już wcześniej mówiłem. I delikatnymi ruchami, delikatnym naciskiem tutaj na dyszę. Nie starajcie się zamalować tego wszystkiego na raz, bo tutaj będzie potrzeba jednej, dwóch, a może nawet i trzech warstw. Więc po prostu tylko delikatnie podłóżcie, nawet jeżeli to Wam wszystkiego nie pokryje, tak jak widzicie, u mnie też tutaj wszystko nie pokrywa od razu, ale jakoś się tym nie martwię. Więc sobie delikatnie tutaj pomalujcie, naprawdę. Nie spinajcie się, zostawcie tak jak jest, bo porobicie sobie więcej problemów, jeżeli będziecie na siłę chcieli pomalować za pierwszym razem. Ale szczerze Wam powiem, że no tak się na raz to chyba nie da. Więc delikatnie spryskujecie sobie tutaj, o, tak żeby było. Jeszcze tutaj logo, bo logo zostanie czarne. I ta sama metoda, żeby mi się tutaj żadne zacieki nie powstały, to delikatnie macham. Mam nadzieję, że teraz ten kołpak mi po prostu nie wypadnie. No i sobie tak machamy.
I oczywiście zostawiamy też do wyschnięcia na jakieś tam, przypuśćmy, no z 15 minut pewnie zostawię, ile tutaj producent przewiduje tego oto lakieru. Gdzie tu jest Polska? Tu jest szybko schnący. Szybko schnący, ale nie ma podanego czasu, o dziwo. No, więc ja zostawię na 15 minut. Proszę, a oto efekt po trzeciej warstwie. Jak widzicie, już jest naprawdę, naprawdę zadowalający. Teraz zostawię, żeby ta farba wyschła na jakieś pewnie 12 do 24 godzin. No bo potem będę musiał powyklejać taśmą, bo tutaj będą inne kolory. I to dopiero będzie magia. Pokażę Wam właśnie, jak to dobrze wykleić. Tak, żeby ten czarny pozostał czarny, a nie żeby się zabrudził tym innym kolorem. Więc zostawiam to na 24 godziny i widzimy się następnego dnia. Poczekałem odrobinkę dłużej niż 24 godziny na to, aby przystąpić do wyklejenia. Przystąpiłem do wyklejania po 48 godzinach. I teraz no tutaj co do wyklejania, no to jak widzicie używam takiej cieniutkiej niebieskiej tasiemki. Takiej jakby, nie wiem, do szczegółów czy coś. To jest bardzo plastyczna. Możecie ją dostać w każdym sklepie lakierniczym. Ja taką tam właśnie zakupiłem. I teraz tak naprawdę wyklejacie wzór, jaki chcecie uzyskać na tych swoich kołpakach, jeżeli oczywiście nie malujecie je tylko w jednym kolorze. Ja tutaj staram się odtworzyć jeden z nowoczesnych wzorów, jaki teraz jest modny w motoryzacji. Wiecie, jeżeli chcecie mieć też ładne kołpaki modne, a nie chcecie też specjalnie kupować nowych, chociaż pewnie cena lakierów i tych wszystkich zestawów, które trzeba jakby użyć do tego, żeby to dobrze polakierować, pewnie wyrównuje tą kwotę. No ale tak jak Wam powiedziałem na samym początku tego filmu, że jeżeli ktoś chce się wykazać, chce, nie wiem, udowodnić sobie coś, czy chce po prostu, no, podłubać sobie, no bo są tacy ludzie, co po prostu są majsterkowiczami i lubią sobie podłubać, to po prostu dla nich to czysta przyjemność, nie wiem, na spędzenie kilku popołudni, aby samemu mieć świadomość, że samemu zrobiło się coś fajnego dla swojego samochodu. Wyklejanie nie jest naprawdę trudne.
Jeżeli kołpak macie już wyklejony, no to czas przejść do nakładania koloru docelowego. Ja już puszeczkę mam wstrząśniętą, wiem już, jaki kolor będzie, więc teraz tylko proszę, nie miejcie zdziwienia, jak będę to malował. Wszyscy na pewno teraz się dziwicie, dlaczego maluję kołpaki na różowo. Tak Wam się może wydawać, jednak jest to kolor z palety Volkswagena i on powinien z czasem nabrać takiego bordowego koloru. To jest jeszcze pierwsza warstwa, więc jeszcze niedocelowa. Czekam 15 minut i oczywiście pokażę Wam, jak wygląda po pierwszej, po drugiej, po trzeciej. No i jeżeli będzie potrzeba, no to po kolejnej. Tu już nakręcę z ręki i tak wygląda to po dwóch warstwach. Ten kolor zaczyna się robić taki bardziej właśnie bordowy. I jest w nim też fajny odcień czarnego. Widzicie, on się tak fajnie mieni. Prześwituje gdzieś tam ten czarny. Bo ten, co był pod spodem, już jest zakryty. No, jak widzicie, o, pod pewnymi kątami raz jest czerwony, raz czarny. Fajnie to wygląda. No, więc tak wygląda to po dwóch warstwach. A więc trzy warstwy koloru mamy już za sobą. To jest właśnie trzeci, ostateczny kolor. Teraz Wam go dopiero pokazuję. A minęło jakieś dwa albo chyba trzy, nie, nie dwa, 3 dni minęły, zanim Wam teraz pokazuję trzecią warstwę. A to dlatego, że wiele kolorów ma to do siebie, że z czasem schnięcia ten kolor nabiera ostatecznej barwy, więc jak na początku widzieliście, było to troszeczkę różowe, teraz jest takie bordowo-czerwone, że tak to można powiedzieć. Jest też ładny wzór, taki teraz modny w tym sezonie. I nie pozostaje mi nic innego, jak tylko teraz nałożyć trzy warstwy bezbarwnego, ale tego już Wam nie będę musiał pokazywać, bo maluje się i nakłada to tak samo jak te kolory. Więc zaraz Wam pokażę, jak to wygląda na samochodzie. No i zobaczcie, w końcu nadszedł ten dzień, że te kołpaki wylądowały na tym samochodzie i wygląda to mniej więcej tak. Tutaj listwa też już jest pomalowana. Wyszło całkiem ładnie, jak tak z daleka sobie spojrzymy, to ten samochód nabrał trochę uroku. A więc malowaniu kołpaków dobiegło końca. Ja wracam do siebie powolutku. Pamiętajcie, nie oceniajcie, jeżeli Wam się podobało, to łapeczka w górę, jakiś komentarzyk, możecie zasubskrybować kanał, pamiętajcie o Instagramie. A ja się z Wami żegnam i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!